Witajcie. Dzisiaj szóstego grudnia mamy słowo z dnia, wtorek.
Wtorek? Wtorek dzisiaj.
Mateusz, rozdział osiemnasty, od dwunastego do czternastego wersetu. Jezus powiedział do swoich uczniów: Jak wam się zdaje, jeśli ktoś posiada sto owiec i zabłąka się jedna z nich, to czy nie zostawi dziewięćdziesięciu dziewięciu w górach i nie pójdzie szukać tej, która się błąka? A jeśli mu się uda ją odnaleźć, zaprawdę powiadam wam, cieszy się nią bardziej niż dziewięćdziesięcioma dziewięciu, dziewięćdziesięciu dziewięciu tymi, które się nie zabłąkały. Tak też nie jest wolą Ojca waszego, który jest w niebie, żeby zginęło nawet jedno z tych małych.
Mhm. E. Pierwsza rzecz, która mnie w tym tekście jakoś zainteresowała, to jest, to jest to zagubienie, ten obraz zagubienia, tej zagubionej owcy. Mm. I tak sobie myślę, że w tych dzisiejszych czasach być może tym zagubieniem jest, to zagubienie bierze się w stosunkowo łatwy sposób, bierze się z tego pośpiechu i takiego pędu, w którym my żyjemy. Ten świat daje nam tyle różnych możliwości, propozycji, tyloma ważnymi rzeczami musimy się zajmować, zupełnie dobrymi rzeczami. Musimy się troszczyć o dzieci, o, o pracę, chcemy coś gdzieś fajnie wyjechać, pojawiają się jakieś możliwości jeszcze dodatkowej edukacji, studiów i tak dalej. Jaki jest efekt? No efekt jest taki, że mamy, mamy czas, kalendarz, każdą dobę zapchaną od rana do wieczora zajęciami. I w tym się po prostu łatwo zagubić. Więc myślę, że to słowo właśnie do tego się też odnosi, że, że, że łatwo się w tym zagubić. Zagubić, co to może znaczyć? No zagubić to znaczy yy, stracić ze swoich oczu pasterza, czyli Jezusa. Yy, przestać słyszeć Jego głos, ale też odłączyć się od stada, czyli gdzieś yy, stracić jakieś relacje, jakąś, jakieś bliski, bliski, bliskość z innymi, zwłaszcza z innymi chrześcijan, z chrześcijanami. Yy, myślę, że to jest takie realne zagrożenie, o którym to słowo dzisiaj mówi.
Na pewno, ale dla mnie to słowo jest bardzo podobne do um, Do, do takiego słowa, gdzie mamy o, o, przypowieść o synu marnotrawnym, bo tak wydaje mi się, że ta owca, która się błąka, to, to jest człowiek grzeszny, to jest, to jest człowiek, który upadł. Um, to jesteś ty albo ja w momencie, kiedy mm, czujemy się niegodni. E, I mm, Pan Jezus chce nam powiedzieć, że niezależnie od tego, jaką, e, co popełnimy, co zrobimy, jak bardzo upadniemy, e, On zawsze będzie nas szukał. I mm, bardzo często spotykam się, nie wiem, może ty nie masz takiego doświadczenia, ale często spotykam się z ludźmi, którzy mm, mówią, że oni nie idą do kościoła albo nie modlą się, bo, bo oni za bardzo grzeszą, nie? Bo oni, bo oni nie są godni, bo oni, bo to nie dla nich, bo to jest jakby, no, nie ta półka, tak, dokładnie.
Trzeba być już na wyższym levelu, tak, jakiejś moralnej doskonałości.
Um, a to słowo właśnie mówi nam o tym, że Pan Bóg nie ma względu na osobę i że wręcz przeciwnie, że On się bardziej cieszy z tych ludzi, którzy mają świadomość swojej grzeszności i którzy mają pragnienie mm, nawiązania z Nim relacji, niż, niż z tych, którzy żyją w poczuciu własnej doskonałości, którym się wydaje, że, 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 że żadne grzechy ich nie dotyczą, którzy nie, nie, nie reflektują nad swoim życiem, którzy zaprzeczają swoim słabościom. To jest taka, moim zdaniem, zachęta do tego, żeby, żeby nie bać się tego stanięcia w prawdzie, nie? W takiej prawdzie z tymi swoimi słabościami, stanąć z nimi przed Panem Jezusem i, i, i je po prostu oddać i zawierzyć Mu.
Tak. Ponieważ Pan Jezus zawsze, zawsze nas szuka, niezależnie jacy jesteśmy i gdzie. I to jest bardzo poważna sprawa. A ja chciałbym za, za, zakończyć może takim na trochę lżejszej nucie. E, nawet nutce, bo nasz, mamy psa, który się wabi Nutka. I skojarzyła mi się taki, taka sytuacja, suczka, tak.
Suczka.
E, sytuacja, kiedy ona gdzieś wpada w krzaki, zaczyna coś wę-, węszyć, węszyć, węszyć. Ja ją wołam. I, i, i ona nagle tak podnosi głowę, rozgląda się, co się dzieje, kto to woła, gdzie jest Pan. E, I za chwilę do mnie przybiega takim pełnym pędem. I tego chcielibyśmy wam dzisiaj życzyć, do tego chcielibyśmy was zachęcić, właśnie do takiego podniesienia tej głowy w Adwencie i posłuchania, gdzie, gdzie jest Pan, gdzie jest, gdzie On, skąd On mówi do was, gdzie On was szuka. Dziękujemy i życzymy dobrych refleksji na dzisiejszy dzień Adwentu.